A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy taki challenge, że ktoś sobie wymienił szczęki, wymienił sobie tarcze, klocki. To jak to wymienił, będzie w porażkach warsztatowych. W takim cyklu porażek warsztatowych. Ale teraz wam powiem tak, tu jest normalny zacisk, super połączenie, normalny zacisk z czterema tłoczkami, taki zacisk Brembo, a la Porsche, a la coś. A hamulec ręczny jest rozwiązany przy pomocy takiego tutaj silniczka, taki serwomotor jest i tam w środku normalnie rozpierak, taki rozpierak jak wygląda jak cylinderek hamulcowy. A to nie o to chodzi. Teraz wam pokażę, o co chodzi tak naprawdę. Tu są takie wartości, ustawienie szczeliny powietrznej. To jest szczelina pomiędzy zaciskiem a, przepraszam, między szczęką, okładziną szczęki a bębnem. Tarczą bębnem, bębnem. I te wartości się mają tu mieścić między 1,9 a 2,4 mm maksymalnie. Różnica pomiędzy ma być jak najmniejsza. Oczywiście już to mam ustawione. Zajmuje to naprawdę mega czasu. I regulacja jest tak jak w zwykłych szczękach hamulcowych, czy to jest BMW, Mercedes, czy jakieś inne rozwiązanie. Że jest sprężynka i śrubką, tą śrubkę się rozkręca i to kółko zębate tam jest tak przeskakuje po sprężynce, ale to jest bardzo, bardzo czułe. Już Wam pokazuję, o co tu chodzi. Wchodzimy w taką... Tu w ogóle jest opcji bardzo dużo. Na przykład ustawić hamulec postojowy w położeniu do montażu. Maksymalnie to się wszystko cofa, schodzi do kupy. Tam się dzieją cuda po prostu. Później ustawiamy szczelinę, ustawienie szczeliny powietrznej robimy. Na końcu podstawowe ustawienie hamulca postojowego. To robimy już z testem podczas jazdy. To też jest chore dla mnie. Ale tak sobie Volkswagen wymyślił i co, muszę się z tym zgodzić. No ale na razie ustawiamy tą szczelinę powietrzną. Co też jest, widzę, mega, mega jakieś, mega frajda. No i oczywiście kontynuujemy. On tymi silniczkami rusza. Te szczęki dochodzą do bębna. W jedną, w drugą, w jedną, w drugą. No i tu widzimy, teraz się coś tu minimalnie, minimalnie zmieniło, ale różnica nie przekracza 0,2. Także ustawienie tych szczęk też jest mega, mega. Także to nie jest tak. Już widzę, że to nie, tu już kowala niestety nie wpuścimy do hamulców, bo <laughs> co z tego, że zrobi. Jak tu jest jakiś problem też w ogóle, że akurat Autocom mówi, żeby wyzerować to wszystko i odpiąć wtyczki do montażu. Nie wiem dlaczego, czy to się potrafi po czasie zaciągnąć ten ręczny, czy co, nie wiem. No tak trzeba zrobić, jak oni chcą. Oczywiście mamy to już ustawione. Mieści się w polu. No to jeszcze raz.
Niech on sobie tu podziała. Naprawdę procedura jest jak Star Trek. Coś tam się naciąga, coś się popuszcza, coś tam, coś tam. I jak zrobimy to, to dopiero wtedy możemy jechać na drogę i ustawiać dalej to. Tam też jest taka procedura, że jak kiedyś, jak będę miał przy okazji szansę, to nagram to jakoś lepiej. O, teraz te dane już wyglądają dużo lepiej. Oczywiście mieści się tak, mieści się w polu tak, funkcja zakończona i dopiero teraz możemy przejść do następnej czynności. Czyli zakładamy kółka, jedziemy na drogę, potrzebujemy 222 metry prostej drogi i rozpędzamy się powyżej 10 na godzinę. On sobie tam przyhamowuje tymi, prawdopodobnie sobie przyhamowuje tymi kołami, tam się cuda jakieś dzieją, robi się adaptacja. To nie tyle adaptacja, co się robi? Podstawowe ustawienie hamulca postojowego i wtedy ten hamulec ręczny będzie działał tak, jak ma być. Jeżeli tych trzech kroków nie zrobimy, nic z tego. Nie wydam auta do klienta, dlatego że hamulec ręczny po prostu świeci kontrolkę i na desce wrzuca błąd. Także zakładam koła i biorę się dalej. No oczywiście aktualizuję vloga. Oj, ten hamulec ręczny, taki inteligentny, to naprawdę potrafi przysworzyć troszkę problemów. A z tego tytułu, że takiego jeszcze dziwnego ustrojstwa <laughs> nigdy nie robiłem. I to podstawowe ustawienie tego hamulca ręcznego robi się na drodze. Potrzeba przejechać 222 metry, później 120, później 90, później 30 parę. On tam krok po kroku mówi, ile trzeba jechać. I on podczas jazdy dohamowuje tym ręcznym, sprawdzając, jakie siły tam widocznie panują. Ile ten ręczny musi się naciągnąć, żeby go przyhamować. No po prostu dramat. No i ustawiłem tam w sumie tą odległość pomiędzy szczęką a bębnem, a tarczą bębnem 1 i niecałe 0,9 mm. Nie, to musi być dokładnie lepiej, żeby to były 2 mm, bo tolerancja jest od 1,9 do 2,4, bo jak się ustawi troszeczkę poniżej 1,9, a nawet blisko 1,9 mm, to wyjeżdżając na drogę, robiąc test, to się zagrzewa i ta odległość się zmniejsza. Jak delikatnie się zagrzeją te hamulce, no to już nie mamy 1,9, tylko mamy 1,88 i taki test jest niezaliczony, nieudany. Więc musiałem znowu wrócić na warsztat, nakręcić to na 2 mm, 2,90 chyba zrobiłem, 2,9, przepraszam, 2,090, czyli prawie 2,1. Wyjechałem, zrobiłem test, przeszedł test, wciągnął wszystkie dane. Naprawdę dramat, dramat.
W jakim kierunku ta mechanika idzie, to nie mam pojęcia, ale dzięki temu już mam doświadczenie z tego typu samochodem i następnym razem już nie będę taki, nie będę żył w niewiedzy. Jak będę tylko pamiętał, że tak trzeba zrobić, to już mam doświadczenie, ale naprawdę powiem wam, że jakbyście się zabierali za wymianę tarcz, klocków, szczęk, nie, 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 klocki tak, tarcze i szczęki tylko i wyłącznie ktoś, kto ma kompa i jest w stanie to ogarnąć, bo naprawdę napił krwi dużo. No ale teraz już jestem cwaniak. <laughs> Teraz już się nie boję takich wyzwań. Taki challenge następnym razem to już nie challenge. Więc do następnego wyzwania.